Hej, jest piątek, dwudziestego pierwszego czerwca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I rozkład jazdy na ten weekend jest następujący. Dzisiaj, jak widzicie, zaczynamy od Plot Words, bo Vulture jeszcze nie wymienił Cinematrixx na dzisiejszy. To się zazwyczaj dzieje gdzieś koło dwunastej, a niestety muszę nagrać dzisiaj dosyć szybko. Jutro i w niedzielę będą odcinki wyjazdowe, więc będziemy robić tylko Sporcle, a dzisiaj zakończymy na Cine, Cine to Nerdle. Więc widzimy się, słyszymy się normalnie i oglądamy dzisiaj. Rozwiązujemy część quizów. Jutro i w niedzielę będzie tylko Sporcle, a ja zapraszam też do słuchania podcastu pięć na pięć, w którym ostatnio rozmawialiśmy o filmie W głowie się nie mieści dwa, dostępny na Spotify i w innych miejscach, gdzie są podcasty, ale najłatwiej wiem, że na Spotify. Plot Words. Mamy podpowiedź w tym prostokącie i zgadujemy, jaki jest tytuł. San Francisco, Kalifornia. Wiem, że to nie to, ale mam ochotę wpisać Licorice Pizza, która dzieje się w Los Angeles. <clears throat> Transwestyta. Piszemy Tangerine. Mimo że to chyba się dzieje na Florydzie. <clears throat> Relacja rodzic-dziecko. Eee, Crying Game. Restauracja. Totalnie nic mi nie przychodzi. Będzie jakiś siedemdziesiąty drugi. Nanny. Alfie. Tak, wybieram Aliens. Social Worker. Midnight. Cowboy. <clears throat> Mask. Eyes Wide Shut. Fake Identity, czyli <clears throat> czyli osobowość zmyślona. Um, chciałem pisać coś z Klut. O, walka o, o prawo do opieki nad dzieckiem. Wiem, że to nie to, ale... A, a może tak, może missus Doubtfire. Tak jest. <laughs> Mamy Miss Pani Doubtfire. <clears throat> I jedziemy Framed, gdzie mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Spróbujmy Ducha w, w operze, nie? O, jakieś dramatyczne wejście na klif. To nawet nie jest, nie wygląda podobnie. Ale wpiszemy sobie Banshees of Inisherin, a następnie będziemy próbować Wuthering Heights. O, albo nawet nie. Tam królów nie było. A, zresztą nie wiem, nie mam nic innego do wpisania. Może będzie jakaś adaptacja Szekspira. Okej, chwila pauzy. Wróciliśmy. Wydaje mi się to, że to jest jakiś Szekspir coraz bardziej prawdopodobne, bo to jest Kenneth Branagh chyba, a to <laughs> wygląda jak młody Christian Bale, który przecież zaczynał dosyć szybko. Może Henry piąty.
Bang, mamy. Mamy to. dwa tysiące dziewiąty rok, dwudziestego piątego grudnia i pięć najlepiej zarabiających filmów, z tym, w tym wszystkie tak całkiem nieźle im idzie. Wejdź do świata Pandory i dziękuję za jasną podpowiedź. Mamy Awatara, pie-, część pierwszą. Kilkanaście lat minęło, żebyśmy dostali część drugą. Dwa tygodnie, dwieście milionów. Nie, nie rozumiem fenomenu, ale niech mu będzie. Robert Downey junior w dwa tysiące dziewiątym roku. Hmm. Czy jest szansa, że to jest Iron Man dwa? Czy ten wyszedł w dwa tysiące dziesiątym? Nie. Robert Downey junior i Jude Law to jest Sherlock. twentieth Century Fox czterdzieści osiem milionów, reżyserem jest Betty Thomas. <clears throat> Zachary Levi i Mandy Moore, pewnie Tangled. I Can See the Light. O, to nie Tangled. Uuu, David Cross. Boys Are Back in Town, czyli będzie Alvin... Czemu miałby być Alvin and the Chipmunks? Ale spróbujemy The Squeakquel? <laughs> Okej. <laughs> Tych filmów też powstało bardzo dużo. Dobrze, Universal. Najpierw przychodzi małżeństwo, potem rozwód i potem... Nie wiem, czemu ja chcę pisać The Breakup, mimo że ewidentnie nie w ten sposób to idzie. Nancy Meyers. Chwila pauzy. <clears throat> I Meryl Streep i Steve Martin i Alec Baldwin. Hope Springs Eternal. Hope Springs, Hope Springs Eternal. Spróbuję jeszcze to Hope Springs. Mm, potrzebuję więcej informacji. Kurde, wiem, co to jest za film, ale nie kojarzę tytułu. It's complicated. Okay, fair enough. <clears throat> Warner Brothers sto osiemdziesiąt milionów. A, nic mi to nie mówi. Bazuje na nieprawdopodobnej, prawdziwej historii. Quinton Aaron, Tim McGraw i Sandra Bullock. The Blind Side. O, nawet sporo pieniędzy zarobiło, ale to faktycznie było e, dużym hitem i też <clears throat> e, nominowane do nagród. <clears throat> Cine to Nerdle mamy mm, mamy szesnaście e, podpowiedzi i układamy pięć tytułów filmowych. Club, Matthew Broderick nie, Molly Ringwald pasuje, Club, directed by John Hughes. I teraz musimy dać Breakfast. I wszystko od tego wychodzi, więc spróbujemy tak. Matthew Broderick, Ferrari. I wiem, że w tego filmu nie lubi moja współprowadząca podcast Adrianna. Czyli jest to film <clears throat> Ferris Bueller. Um, Day Off, Ferry, Ferris Bueller's Day Off. Twist and Shout jest w znanej scenie. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty Breakfast i Audrey Hepburn to jest śniadanie u Tiffany'ego. Molly Ringwald, Pretty, to jest Pretty in Pink. Revolution Club i Helena Bonham Carter to jest i Soap, tego nie kojarzę. Aha, <laughs> powinienem. Revolution Fight Club jest Helena Bonham Carter i wytwarzanie mydła, oczywiście wszystko się zgadza. Drugie Cine to Nerdle to jest szesnaście tytułów filmowych i układamy je tak, żeby ułożyć motywy, które łączą akurat te konkretne, <clears throat> te konkretne filmy. <clears throat> Civil War, One Hour Photo, Blow Up i Shutter, wszystkie będą o robieniu zdjęć. I idealnie w zielone, to znaczy, że w drugą stronę mogę sobie budować. <clears throat> Koreańskie horrory. Brzmi jak The Uninvited też jakby było horrorem. Obsessed, One Hour Photo i Fatal Attraction to są Stalkers. Cable Guy mi pasuje też do tego. O wojnie domowej jest Civil War, Banshees of Inisherin, tu Hiszpania, <clears throat> Irlandia, Ameryka, Ameryka, ale wcześniej i Irlandia. <clears throat> I w ostatnim o świecie mody. Okej, aha, to, to remake'i jeszcze. No dobra, ale, ale i tak mm, może nie wszystkie są po prostu z Korei. Okej, dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka. Zapraszam już jutro i na niedzielę na wyjazdowe, gdzie będę rozwiązywał więcej quizów ze Sporcle. Do usłyszenia, pa.